Mamy następujące zadanie. Przez pierwszą połowę drogi samochód jedzie z prędkością o wartości sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a przez drugą połowę z prędkością o wartości dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wyznacz jego szybkość średnią. Dobra, jest to zadanie na popisanie się wiadomościami na temat tego, czym jest szybkość średnia. I teraz jak wyznaczamy tą wielkość, jak liczymy szybkość średnią? Szybkość średnia jest liczona w ten sposób, że szybkość średnia to całkowita droga przez całkowity czas. Wydawałoby się, że zagadnienie jest proste, ale często rzeczywistość bywa bardziej kłopotliwa niż mogłoby się wydawać. E, jeszcze tutaj gwoli wyjaśnienia, ja w ten sposób piszę V, to jest moje V, którym oznaczam właśnie, e, czy to, e, szybkość, czyli wartość prędkości, czy też, e, prędkość, wtedy nad prędkością byłby jeszcze, e, znaczek wektora, czyli taka strzałeczka. Dobrze, no to wydawałoby się, że można to w prosty sposób policzyć, ale ja zacznę od tego, w jak najgłupszy sposób można by podejść do tego zadania i niestety popełnić błąd. Bardzo często jest tak, że kiedy widzimy hasło, że mamy policzyć średnią, to chcemy wziąć jedną wartość, dodać do niej drugiej wartość, podzielić przez dwa i już mielibyśmy średnią. Czyli co? Czyli w takim wypadku tutaj ta nasza prędkość średnia miałaby być policzona w ten sposób jako V jeden plus V dwa podzielone przez dwa. Niestety to nie będzie dobry wynik. W ten sposób nie uzyskamy dobrego wyniku. Już tłumaczę dlaczego. Otóż, wykonując czy wyliczając średnią w ten sposób, popełniamy elementarny błąd, który właściwie sięgałby jeszcze początków naszej edukacji w szkole, w szkole podstawowej, ponieważ tak naprawdę przecież pod prędkość, pod wartością prędkości, czyli szybkością, kryje się pewien ułamek i drugi ułamek. Czyli tak naprawdę należałoby to rozumieć w ten sposób, że przecież to jest jakaś droga pierwsza przez czas pierwszy plus droga druga przez czas drugi I wtedy tutaj mielibyśmy to jeszcze podzielone przez dwa. Ale zauważcie, że to, co tutaj robimy, to tak naprawdę dodajemy wprost ułamki o nieuzgodnionych mianownikach. A przecież wiemy, że tak nie wolno. Wiemy, że nie możemy dodawać ułamków, póki nie uzgodnimy im mianowników. Dlatego w ten sposób nie możemy policzyć tej szybkości średniej. A więc jak należy to zrobić? No tak jak powiedzieliśmy sobie, trzeba wyznaczyć całkowitą drogę i podzielić ją przez całkowity czas. Rozwiązywanie zadań z fizyki tym różni się od rozwiązywania zadań z matematyki, że w zadaniach z fizyki bardzo często mamy pewne ukryte informacje. No i czasami dochodzi do tego, że na drodze rozwiązania wydaje się nam, że po prostu e, jakichś danych brakuje. No i tutaj mogłoby się również wydawać, że brakuje jakichś danych. Dla przykładu, no mamy powiedziane, że samochód, że samochód przez połowę drogi zjedzie z jakąś prędkością, a przez drugą połowę jedzie z jakąś inną prędkością, czy tam z szybkością, ale nie mamy powiedziane, ile ta droga wynosi, tak? Nie mamy powiedziane, ile ten dystans wynosi. No i teraz mogłoby się nam wydawać, że będzie problem, żeby to wyliczyć, ale jak można do tego podejść? Słuchajcie, spróbujmy sobie rozpisać właśnie to wyrażenie powyżej. Czyli, chociaż może jeszcze zanim to, to jeszcze zróbmy sobie jakiś rysunek, tak? Czyli tak, czyli możemy powiedzieć, że tutaj mamy taką sytuację, że ten nasz pojazd jedzie najpierw przez jakąś drogę S jeden, tak? Teraz tutaj sobie zrobiłem, że to było osiem kratek, czyli tutaj też sobie zrobię osiem kratek. Tutaj jest ta nasza druga połowa drogi, to jest jakieś nasze S dwa. W związku z tym tutaj pokonywał to w czasie T jeden, a tutaj pokonywał to w czasie T dwa. No i tak samo jeszcze należy tutaj przypomnieć, że tutaj to się dokonywało z prędkoś-, z prędkością o wartości V jeden, a tutaj z prędkością o wartości V dwa. I teraz tak. I teraz moglibyśmy powiedzieć, że ta nasza szybkość średnia to będzie, no i teraz co to będzie? To będzie S jeden plus S dwa podzielone przez T jeden plus T dwa. Problem jest tylko taki, że tych dróg nam nie podano, ale powiedziano nam, że to jest połowa drogi, a to jest druga połowa drogi, a więc możemy powiedzieć, że S jeden jest dokładnie równe S dwa, a więc nasza droga całkowita to po prostu będzie dwa S, tak? Bo jeżeli to sobie oznaczymy jako jakieś S, to tutaj w liczniku dostaniemy po prostu S razy dwa, tak? Natomiast w mianowniku co dostaniemy? Tutaj no cały czas mamy czas pierwszy plus czas drugi. Dobra. Kolejna sprawa. Co teraz z tymi czasami? No, kojarzymy taki wzór, tak, że w przypadku ruchu jednostajnego szybkość można liczyć jako drogę przez czas. W związku z tym czas To byłaby droga przez właśnie wartość prędkości. W takim razie możemy sobie tutaj to nasze wyrażenie zapisać w ten sposób, że to jest dwa S podzielone przez... I teraz co to jest to T jeden? To T jeden, tak, to to jest przecież ta nasza pierwsza połowa drogi podzielona przez prędkość pierwszą, tak, a T dwa to by była droga podzielona przez prędkość o wartości drugiej, prawda? W związku z tym możemy sobie tutaj zapisać, że zamiast T jeden i T dwa mamy po prostu S przez V jeden plus S przez V dwa. No i dalej to się równa. I teraz tak, w mianowniku mamy, że to jest dwa S podzielone przez. Natomiast poniżej w mianowniku możemy sobie S wyciągnąć przed nawias, a w środku zostanie nam jeden przez V jeden plus jeden przez V dwa. I teraz drogi, które właśnie mówiliśmy wcześniej, nie została ta droga nam podana w treści zadania. Droga nam się upraszcza, tak? Piękna sprawa, droga nam się upraszcza, jeżeli w ten sposób sobie tutaj to, to zapiszemy. W związku z tym możemy sobie tutaj dalej już zapisać, że to będzie dwa podzielone przez, no i co tutaj mamy? Tutaj mamy teraz jeden przez V jeden plus jeden przez V dwa. Dobrze, jeszcze sobie tutaj teraz troszeczkę z tym podziałajmy, czyli mamy dwa podzielone przez, no i co? I teraz mamy dwa ułamki, żeby móc je dodać, musimy je sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli wspólnym mianownikiem będzie tutaj V jeden razy V dwa, a u góry będziemy mieli V dwa plus V jeden. Dobra, dalej to się równa. No i teraz dwa dzielimy przez taki kolejny tutaj ułamek i podzielić znaczy pomnożyć razy odwrotność, czyli dostajemy dwa razy. I teraz tutaj w liczniku byłoby V jeden razy V dwa podzielone przez, a tutaj mielibyśmy V dwa plus V jeden. Dobrze, już możemy postawić nasze dane, czyli tutaj mamy dwa razy sześćdziesiąt i razy dziewięćdziesiąt podzielone przez, a tutaj mamy sześćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt. Dobrze, no to ile tutaj to będzie równe? W mianowniku dostaniemy sto pięćdziesiąt A w liczniku dostaniemy dwa razy sześć to będzie dwanaście i razy dziewięć to sobie sprawdźmy, dwanaście razy dziewięć, dwa razy dziewięć osiemnaście, dziewięć razy jeden dziewięć i tutaj jedynka to będzie dziesięć, czyli mamy sto osiem, tak? Czyli tutaj dwa razy sześć razy dziewięć to będzie sto osiem. No i tutaj jeszcze musimy pamiętać o tym, że mieliśmy sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt, czyli jeszcze razy dziesięć i razy dziesięć, czyli jeszcze dołóżmy tutaj dwa zera. Dobra, i teraz to i to nam się upraszcza. No i mamy tysiąc osiemdziesiąt podzielone przez piętnaście. No i podzielmy to sobie. Teraz w stu ośmiu ile razy mieści się piętnastka? Powiedzmy, że siedem. siedem razy piętnaście, sprawdźmy sobie, ile to będzie. piętnaście razy siedem to będzie pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć, tak? I siedem razy jeden to jest siedem i plus trzy to jest dziesięć. O, czyli dostaniemy sto pięć, tak? Czyli faktycznie tutaj dostaniemy teraz sto pięć, tak? Odejmujemy, tak? I teraz mamy sto osiem minus sto pięć, czyli tutaj mamy trójeczkę, tak? No i tutaj w trzydziestce mieści się dwa razy, czyli tutaj nam się już dzielenie kończy, tak? Czyli wychodzi na to, że to będzie równe siedemdziesiąt dwa. I teraz popatrzmy, w jakich jednostkach prowadziliśmy te obliczenia. Obliczenia były prowadzone w kilometrach na godzinę. W związku z tym przy wyniku możemy napisać, że to są właśnie siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, tak? Czyli ostatecznie możemy sobie napisać, że nasza szybkość średnia wyniosła siedemdziesiąt dwa kilometry, kilometry na godzinę i to jest nasza, to jest nasza odpowiedź, tak? To jest nasza odpowiedź, że ta szybkość średnia wynosi siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Dobrze, ale zanim zakończymy, sprawdźmy jeszcze, jak ten wynik miałby się do tego podejścia, o którym powiedziałem, że jest błędne, bo przecież na początku mówiłem, że przecież moglibyśmy sobie tutaj to policzyć w ten sposób, że to, że, znaczy może nie powiedziałem, że tak moglibyśmy, ale powiedziałem, że ktoś mógłby wpaść na taki pomysł, tak, że szybkość średnią można by policzyć w ten sposób, że bierzemy pierwszą prędkość, czy tam pierwszą szybkość, drugą szybkość dzielimy przez dwa. Oto zobaczmy, co by tutaj było. Tutaj byśmy mieli sześćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt podzielone przez dwa.
No i dostajemy tutaj sto pięćdziesiąt przez dwa, czyli siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. No i tak jak widać, wyniki są różne, tak? Wyniki są różne. No i tutaj właśnie podkreślam, że to jest niepoprawny sposób podejścia, tak więc jeżeli, e, ktoś wpadł na taki pomysł, no to nie tędy droga, e, prędkości, e, średniej w ten sposób nie liczymy. Prędkość średnią zawsze, czy właściwie szybkość średnią zawsze liczymy w ten sposób, że jest to, e, całkowita droga przez, e, całkowity czas. E, mam nadzieję, że, e, ten przykład jest, e, jasny. E, jeżeli są jakieś dodatkowe pytania w tym temacie, to zapraszam do komentarzy.